Siemano Wojtki, z tej strony Wojtas, a dzisiaj zapraszam was do specjalnego odcinka, ponieważ to będzie odcinek z Oculus Riftem. Lecimy sobie z naszą huśtawką nastrojów, zobaczymy, czy żygnę, czy nie. Mam nadzieję, że to nie jest takie bardzo emocjonujące jak ten horror, który grałem, chociaż wszystkie gry na Oculus Rift są posrane. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Siedzimy! O tak, dobrze, że jadę. Nie, z tobą nie. Widzicie te wyżyny? Muszę się skupić na grze, a nie na kobietach. Pamiętajcie o Acz! To nie był dobry pomysł, to nie był dobry pomysł, to będzie odcinek pełny wulgaryzmu. Zesram się, spadnę z tego stołka. Co by było ciekawe, to można spaść z tej huśtawki właśnie, na której siedzę! Ale faza! Te laski w ogóle zero uczuć. <laughs> Zero uczuć, szmaty! A ja zaraz, nie, ja zaraz spadnę na pewno. Wow! A to idzie coraz szybciej? Nie, ja się muszę... <laughs> Miałem ziemię nad głową! Ziemia nad głową! Fenomen tej gry jest taki... Fenomen tej gry jest taki, że można spaść z tej huśtawki właśnie wciskając klawisz chyba Enter. Więc lecimy! Będzie telemark? Nie chuja. Je! No i nie żyjemy. Zajebiście, dystans. A tu można w ogóle pobijać rekord. Jeszcze raz. Teraz się skupiamy na grze, a nie na ślicznych paniach. Co on robi?
Tyłki do góry, cała sala się buja, to nie koniec imprezy. Nie walcie. Tyłki do góry, cała sala się buja, to nie koniec.
Skupmy się teraz w 100% na grze. Trochę się spociłem, naprawdę to daje dużo doznań. Ja się boję, że spadnę tylko z tego fotela. Tam jest w ogóle jakiś czubek wieży w piździe, krzywej wieży. Ale faza, ale faza, ale... Nie, ja żygnę, na pewno żygnę. Jeszcze ktoś się śmieje, to suko! Blada. Wy to oglądacie i mówicie, kurde, ale on udaje! A to jest naprawdę takie, że wiecie, że wasz błędnik jest błędny. I naprawdę centralnie się kręci w głowie, bez kitu. Ale się spociłem na tym odcinku, chyba schudłem z 10 kilo. Że na dłuższą metę jest to samo. <laughs> Przez chwilę chciałem się zżygać. Mogę się zżygać tu, Karol? Karol?
Nie.
O.
A może być ciszej.
<laughs> Nie mogę, bo to są emocje, naprawdę.
Stary, jest pierwsza, a ty się...
O, dobra, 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 skaczemy! A dużo, dużo krwi z takiej małej wysokości? Już pogotowie jedzie. Gdzie to pogotowie jest? Jadą po mnie!
Bez psychiatryka.
Okej, moi drodzy, tak więc tutaj w tym momencie zakończę ten przefantastyczny odcinek z Oculus Rifta u Karola Gąspy. Jeżeli wam...
No.
Dobra, przepraszam.
To było żałosne po prostu.
Wiem.
Jak ty wbijesz te milion subskrypcji? W każdym razie, ja się z wami żegnam w tym materiale. Jeżeli będziecie chcieli więcej odcinków z Oculus Rifta, to zostawcie kciuka w górę, udostępnijcie na Facebooku. To by było na tyle. Trzymajcie się ciepło i jak zwykle do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Strzała!